Dzień dobry. Od dzisiaj rozpoczynam nowy cykl filmików poświęconych Koronowu i gminie Koronowo. Zaczynam od wysokiego C. W trakcie przygotowań do 600-lecia nadania praw miejskich w 1968 na rynku miasta prowadzono prace adaptacyjne pod przygotowanie fontanny. I wtedy na środku rynku odkryto boratynki, monety krzyżackie. Te monety miały być eksponowane w Koronowie. I tak też się stało. W starym Domu Kultury, który mieścił się przy ulicy Tucholskiej, starsi mieszkańcy Koronowa oczywiście pamiętają, gdzie to było, zorganizowano przepiękną wystawę właśnie z okazji 600-lecia. Ta wystawa przez długi okres czasu tam funkcjonowała. Ozdobą tej wystawy był krzyżacki miecz. Krzyżacki miecz, który został znaleziony ponoć między Buszkowem a Łąskiem Wielkim. To znaczy w miejscu, gdzie odbywała się bitwa z Krzyżakami z 10 października 1410 roku. Niestety ten miecz w pewnym momencie zniknął. Również zniknęły boratynki. Ówczesny dyrektor Domu Kultury, pan Andrzej Pałka, próbował odnaleźć ślady. Wszyscy zbywali go informacjami, że gdzieś to zostało przekazane. Jak mi się udało ustalić, ślady prowadzą do domu towarowego. To tam w domu towarowym miała znajdować się kasa pancerna, do której włożono i ten miecz, i te boratynki. Zwracam się z prośbą do wszystkich mieszkańców Koronowa, a może nie tylko Koronowa, jeżeli posiadacie jakiekolwiek informacje na temat tych artefaktów, które były eksponowane w Starym Domu Kultury, a szczególnie tego miecza, o kontakt. Nie pozwólmy, żeby ten miecz i te boratynki bezpowrotnie zniknęły. Dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, w których pokażę Wam, że niektóre rzeczy udało się już odnaleźć. Pozdrawiam. Do widzenia.